Cześć kochani, z tej strony Ksenia z Pracowni Przyleśnej. Zapraszam Was dzisiaj na urodzinowy Exploding Box. Do stworzenia tego cudnego boxa będzie mi potrzebna gotowa baza do Exploding Boxa. Do oklejenia pudełka wybrałam przepiękną akwarelową kolekcję papierów w magicznych fioletach. W opisie filmu zostawiam Wam linki do wszystkich papierów oraz grafik, które używam do tego projektu. Sklejam wieczko, a następnie oklejam je papierami, pamiętając o tym, aby wykleić również środek wieczka. Nie jest to zabieg konieczny, ale lubię, gdy moja praca jest oklejona z każdej strony. Moje oklejone pudełko prezentuje się tak. Kolejnym etapem pracy będzie przyklejenie na dystansie pierwszej warstwy. Jest to papier lustrzany, druga warstwa jest to papier w cudowne kwiaty. Przygotowałam też białe serwetki, które delikatnie nam się wybiją na całym projekcie i stworzą takie jaśniejsze punkty. Serwetki przyklejam bez żadnego dystansu. Ponieważ jest to boks z okazji urodzin, przygotowałam cyfrę wyciętą z resztek kolekcji oraz grafikę pięknego tortu i kieliszków. Pod tort, jak i kieliszki podłożyłam troszeczkę sizalu, aby moja kompozycja nabrała przestrzenności. Do ozdobienia mojego boksa wybrałam również przepiękne tekturki różnych gałązek. Znajdziecie do nich linki w opisie filmu. Postanowiłam do ich pokolorowania wybrać tusze. Tusze starałam się dobrać tak, aby kolorystycznie pasowały mi do papierów. Aby moje tekturki nie były za ciemne, dodam im kilka chlapań białym gesso.
Na dystansach przyklejam wcześniej przygotowane elementy. Na każdej ściance buduję w tej chwili kompozycję z wcześniej przygotowanych tekturek, wyciętych listków, kwiatków, które mam zrobione z materiału oraz różnych dodatków typu sisal, czy jakieś tam gałązki wcześniej wycięte z wykrojnika. A zdobię tak każdą ściankę, aby cały boks pięknie się prezentował. Na środku boksa montuję wcześniej przygotowany taki flowers box z tymi samymi kwiatkami, które mam na ściankach. Do ozdobienia wieczka używam również papieru lustrzanego oraz papieru skrapowego. Mam też piękną ramkę, którą również, tak jak wcześniej gałązki, delikatnie przytuszuję tuszami, aby nawiązywały do gałązek i ogólnie całej pracy.
Tekturkę za pomocą kleju przyklejam na wieczko. Zaczynam budować moją kompozycję. Przyklejam odrobinę sizalu, następnie biorę jakieś listki. Na wieczku, tak samo jak w środku boksa, użyję białej serwetki. Ona tutaj również rozświetli mi to wieczko i nada takiej delikatności. Staram się również, aby wszystkie grafiki listków czy kwiatów, które używam w swoich kompozycjach, były delikatnie powygniatane, aby jeszcze tak bardziej realistycznie prezentowały się w tych kompozycjach. Budując kompozycję, prócz grafik listków dodaję też różne elementy wycięte z wykrojnika, jak również wcześniej przygotowane tekturki. Do kompozycji dokładam również kokardkę w takim delikatnym, postarzonym stylu, która doda takiej lekkości i zwiewności. Dodaję również moje materiałowe kwiatuszki, które nadadzą takiego kobiecego charakteru całej pracy. Doklejam również napis. Dodam jeszcze kilka kwiatuszków, gałązek i listków i mój boks jest prawie skończony. Ponieważ użyłam w mojej pracy srebrnych lustrzanych papierów, postanowiłam dodać kilka chlapań w takim pięknym srebrnym kolorze.
By nadać projektowi dodatkowego blasku, użyłam również mikrokulek w kolorze srebrnym oraz takich różowych, mieniących się drobinek, które jeszcze bardziej rozświetlą cały projekt. Mój projekt jest gotowy. Box wygląda naprawdę świetnie. Zostawiłam miejsce na życzenia, które wkleję później. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ta inspiracja i stworzycie własne pudełka. Zapraszam Was na kolejne filmy. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się ciepło. Pa!